Living in Alaska in general is a mindset.
Alaska to stan umysłu.
You always got to be expanding your knowledge. You always got to be learning.
Stale musisz się tu dokształcać, wciąż uczyć.
You always got to be ready to do the next thing. And we just multitask whenever we get an opportunity to.
Musisz być gotowy na nowe wyzwania i podejmować je, gdy nadarzy się okazja.
Not only because it helps you with the fur and the food, but it helps your mind stay strong and sharp.
To pomaga nie tylko w gromadzeniu futer i żywności, ale też wzbogaca umysł.
It's a great thing to do. Yeah, we knew it was going to be windy when we set these pots.
Gdy wpuszczaliśmy pułapki, wiedzieliśmy, że będzie wiało.
It was always going to be rough. I was kicking the shit out of my rib, and it hurts pretty good right now, but a little pain in the rib is worth some delicious crab meat at home.
Żebro bardzo mi dokucza, ale warto pocierpieć, żeby potem zjeść kraby.
I'm not disappointed that I didn't get a beaver.
Nie jest mi żal, że nie zdobyłem bobra.
I had fun learning.
Fajnie było się pouczyć.
We're heading out, check the crab pots that have been sitting for a while.
Teraz sprawdzimy pułapki na kraby.
I'm pretty excited. I think we're going to have good luck.
Czuję, że czeka nas spory połów.
We're approaching the first pot down.
Zbliżamy się do pierwszej pułapki.
It's kind of windy. There's a little bit of chop.
Jest dość wietrznie i fale są wysokie.
It's aggravating, you know?
Nie możemy znaleźć boi.
You just come out here and you put all the hard work in.
To potwornie frustrujące.
Looks like there's no gear here.
Wypływasz i wkładasz tyle wysiłku, a potem sprzęt się gubi.
I don't see her buoy anywhere. We're driving right over it.
Yeah.
Nic nie widzę, boja zniknęła.
Well, it's not here, and we had plenty of slack on it.
To powinno być tu. Co mogło się stać?
So either someone pulled it or out deeper without realizing how much line was on it.
Nie ma jej. A miała sporo luzu. Albo ktoś ją pociągnął i przeniósł głębiej, nie wiedząc, ile jest tam linki, aż boja zatonęła, albo zabrał ze sobą pułapki.
Took it home with it. Pretty shitty things happen, but there goes a couple hundred bucks and someone else just said it as theirs.
Takie rzeczy się zdarzają.
You know, if I would have caught them, they'd probably be down at the crab pot.
Straciliśmy kilkaset dolarów i ktoś na tym zyskał. Gdybym go dorwał, utopiłbym obok pułapki.
The other ones, hopefully they're there. It's a lot of money.
Sprawdzimy inne? Oby tam były. To kupa forsy.
Let's hope the rest of the pots are here.
Miejmy nadzieję, że je znajdziemy.
Well, it happens around here.
Oby.
It's a little upsetting. I hate to rush to judgment, but it definitely checked and moved or got stolen.
Tak już bywa. To trochę przygnębiające. Nie chcę nikogo oskarżać, ale ktoś je pociągnął albo ukradł.
It happens all the time. It sucks, you know. You spend a lot of time and effort and money to get out here and set this gear, and then someone just comes and reaps the benefits of all your labor and time.
To częsty przypadek. Człowiek poświęca sporo czasu, wysiłku i pieniędzy, żeby tu przypłynąć, a ktoś zgarnia ci owoce twojej pracy sprzed nosa.
I wouldn't want to catch them doing it. I don't know what I would do.
Lepiej, żebym ich na tym nie przyłapał. Nie wiem, co bym zrobił. Byłbym zły.
It's tricky out here. It's easy to get worked up sometimes over the little things.
To surowe miejsce. Łatwo dać się ponieść emocjom.
But I've learned over the years that I don't have control over what other people do.
Z czasem nauczyłem się, że nie panuję nad tym, co robią inni.
I have control over myself. You know, there's this thing I always say that balances me is God grant me the serenity to accept the things I cannot change and the courage to change the things I can.
Mogę panować tylko nad sobą. Zawsze powtarzam sobie, żeby Bóg dał mi spokój, żeby poradzić sobie z tym, czego nie mogę zmienić.
Well, I can't change a damn thing about this, so I'm going to go on throughout this day and I'm going to have a good day.
I zachęcał do zmiany tego, na co mam wpływ.
There's one buoy.
Tu nic nie zmienię, więc nie będę się tym przejmował.
This one was set the same exact depth, so that tells me that someone took that.
Mam boję.
We never give up hope. We know we're going to do good.
Była na tej samej głębokości, więc ktoś zabrał tamtą.
Never think bad. Always think positive, and positive things will happen.
Nie wolno tracić nadziei. Wiemy, że sobie poradzimy.
So I'm not going to dwell on the past.
Lepiej myśleć pozytywnie, wtedy przyciąga się to, co dobre.
I'm not going to dwell on the negative. I'm going to be happy and move forward in the future and get some crab in this pot.
Wolę nie przejmować się tym, co złe. Docenię jasne strony sytuacji i wyjmę kraby z pułapki.
There it is. I got it. All right, let's see if we can get some crab in this trap.
Zobaczmy, czy coś się trafiło. Wynurza się, a niech to.
Holy cow. That's loaded.
Pełny kosz.
Oh yeah, look at that sucker.
Patrz ile.
It's loaded.
Pełny, naprawdę.
Yeah. Holy cow, she is stuffed. Man, that's a lot of crab.
Poszczęściło nam się.
Look at that.
Ile krabów.
I need help with this one.
Zobacz.
Ready? 1, 2, 3.
Pomóż podnieść.
Yeah, good job, RJ.
Dobra robota. Na pokład.
You got some crab, RJ.
Mamy sporo krabów. To dobre miejsce.
This is a good spot, man.
Posortujemy, pomieszamy.
We'll sort them out, man.
Jest parę.
Yeah, we got a few. We just still got to sort them out, get them females and the undersizers out of here, but yeah, we did good, man.
Musimy je przejrzeć, wrzucić z powrotem samice i te za małe. Dobrze nam poszło.
The day's getting better as we go.
Jest coraz lepiej, mamy udany połów, odrobiliśmy lekcję.
This is getting exciting, and you know, it's a lesson learned. You can't let the negative little things get you down.
Nie można skupiać się na tym, co złe.
You just move forward and the day will get better.
Trzeba iść dalej i dzień na pewno się poprawi.
It always does.
Jak zawsze.
Yeah, there's poachers out here, a couple bad apples here and there.
Mamy tu kłusowników. Zawsze trafi się czarna owca.
Karma's a bitch. They'll probably get it returned to them tenfold someday.
Ale los się na nich zemści.
That's all I can say about that.
Pewnie okrutnie i tyle.
Keeper. This is a good day.
Dobry dzień, a jeszcze sporo przed nami.
Still got more pots to haul.